Cześć załoga, z tej strony ahito, zapraszam Was do kolejnego odcinka kariery przebudowy, tym razem Sporting. Drużyna obiecana już parę miesięcy temu, ale dopiero w tym momencie bierzemy ją właśnie pod moje skrzydła i miejmy nadzieję, że odbudujemy ten bardzo kiedyś dobry zespół. W tym momencie wydaje mi się, że jest pomiędzy trzecim a czwartym miejscem w lidze portugalskiej, tak można powiedzieć w hierarchii, bo jest oczywiście Benfica, Porto, wydaje mi się, że Sporting i Braga, ale z Bragą gdzieś tam walczą o właśnie tą pozycję numer trzy w tym momencie. I tutaj możecie zauważyć, kluczowa dla nas postać, czyli bramkarz Ryan, już ma osiemdziesiąt overall, a nasz najlepszy bramkarz miał chyba siedemdziesiąt pięć. No i lewa obrona, więc dlatego Dano do nas przyszedł, lewy obrońca już bardzo doświadczony, ale wydaje mi się, że da tą jakość jeszcze dwa trzy sezony. No jak widzicie, jesteśmy na drugim miejscu w lidze, no i z pierwszego wychodzimy z grupy D, więc będziemy grać dalej w europejskich pucharach, a tu możecie zauważyć, że pierwszy nasz transfer zimowy to jest Jose Maria Sildero, ofensywny pomocnik, ale także Carlos Salcedo, zawodnik środka obrony, więc na tych pozycjach mamy wzmocnienie już na kolejny sezon. A tutaj dostałem propozycję nie do odrzucenia do F C Barcelony, więc musiałem się zgodzić. Stwierdziłem, że to będzie realistyczne. A to, co tu się wydarzyło, to nie mam pojęcia. Dałem na listę transferową Cristiano Ronaldo z tego powodu, że chciałem podpisać z nim kontrakt za dwa trzy sezony. Jakby zaczniemy być takim dużo lepszym zespołem, a Cristiano Ronaldo będzie już miał ten niższy overall, ale przeszedł na wypożyczenie. Juventus stwierdził Sarri, nie, ja chcę Paulo Dybala, Ronaldo sobie weźcie, no więc skorzystałem z okazji i na pół roku możemy mieć tego zawodnika. Tutaj możecie zauważyć, że przegraliśmy niestety w półfinale z Walencją, wygraliśmy mistrzostwo, no i zagramy puchar. Puchar właśnie Portugalii z Bragą i mam nadzieję, że właśnie zwyciężymy. Wygraliśmy dwa do jednego. Cristiano Ronaldo dwie bramki, więc ten, to wypożyczenie już się sprawdziło, a wydaje mi się, że każdy chyba fan Sportingu chciałby, żeby Cristiano Ronaldo tak za dwa trzy lata już przyszedł do tego zespołu, a wydaje mi się, że nawet za dwa lata już może to się wydarzyć z tego powodu, że nawet po tym sezonie widać, że Cristiano Ronaldo ma już swoje lata. Jest piłkarzem fenomenalnym, zawsze był, ale niestety metryki się niestety nie da oszukać. W tym momencie Cristiano Ronaldo jest już bardzo doświadczonym zawodnikiem i są młodsi, którzy po prostu są bardziej wybiegani, może nie mają takiej umiejętności, ale jednak Cristiano Ronaldo to jest legenda piłki nożnej, ale kiedyś trzeba ze sceny zejść. Wydaje mi się, że to jest aktualny moment właśnie w naszej karierze, żeby ten zawodnik się tutaj odbudował i później do Juventusu wrócił i zobaczymy, czy uzyska pierwszy skład, czy jednak dalej będzie rezerwowym. Tutaj możecie zauważyć dwie piękne bramki w jego wykonaniu. No ale to nie on został kapitanem zespołu, to właśnie Fernandes, czyli nasz najlepszy właśnie ten ofensywny pomocnik, ten najlepszy nasz zawodnik w tym składzie, podnosi puchar, który jest tutaj od wielu, wielu lat. Wiemy, że dostaje ofertę, czy to z P S G, czy z Manchester United, ale jeszcze nie odszedł. W tym roku nie dostałem żadnej oferty od tego zawodnika, choć statystyki miał fenomenalne. trzydzieści cztery bramki, szesnaście asyst. Cristiano Ronaldo dwadzieścia siedem spotkań, dwadzieścia jeden bramek, sześć asyst, fenomenalne statystyki. No i Dano też się sprawdził, bo fenomenalne statystyki w asystach, ale on akurat miał być tym bardziej ofensywnym, e, z bocznych obrońców, to jednak ten drugi zawodnik z Macedonii, e, był ustawiony bardziej na defensywę, więc on nie wybiegał do przodu, ale Dano mógł tam właśnie, e, zasuwać po tym lewym skrzydle. Na początku Ruben Vezo, z tego powodu, że ten środek obrony nie był jakoś najlepszy, a jednak bardzo mi zależało, żeby wzmocnić, e, właśnie tą pozycję. Także prawy obrońca, który ma na przyszłe lata wzmocnić, e, właśnie nasz zespół, no i Bruma, który gdzieś tam nie mógł się rozwinąć w Ajaxie, dlatego wraca do nas i to u nas będzie, e, grał pierwsze skrzypce na właśnie lewej pomocy. Ryan dostał propozycję, dlatego Rui Patricio wraca właśnie do Ligi Portugalskiej, do Sportingu. Mam nadzieję, że tutaj się odbuduje. No i jeszcze parę lat pociągnie jako ten właśnie najlepszy bramkarz w lidze portugalskiej, ale też chyba w reprezentacji Portugalii cały czas jest na szczycie. Po pierwszej części sezonu zajmujemy pierwsze miejsce, czterdzieści punktów, elegancko. Nawet wychodzimy z grupy, co mnie zdziwiło, bo wydawało mi się, że z Lyonem niestety przegramy tą rywalizację, ale na samym końcu to my okazaliśmy się lepszą tą drużyną. Tu możecie zauważyć, że potrzebowałem środkowego napastnika, gdzieś kulała ta pozycja, dlatego Lauri Barretta do nas przyszedł. Czy ten zawodnik się sprawdził? Za chwilę zobaczymy. My wygrywamy mistrzostwo, więc obraniamy na szczęście dla nas ten tytuł. W jednej ósmej odpadamy z Borussią. Straszny łomot dostaliśmy, pięć do jednego, ale brak doświadczenia. Po wielu latach wracamy. Po wielu latach może nie, ale po jakimś czasie wracamy właśnie do Ligi Mistrzów. Wyszliśmy z grupy, to już był duży sukces. Wygrywamy Ligę Portugalską. E, wygrywamy ligę, ale także puchar, jak mogliście zauważyć. No i tutaj oczywiście Fernandes wyszedł do nas z nami na konferencję prasową i mógł się przywitać. czterdzieści jeden bramek, to jest po prostu maszyna do strzelania bramek i asyst, bo piętnaście aż. No ale także Dano dwanaście asyst, to jest naprawdę świetny zawodnik, już trzydziestotrzyletni, więc musimy wzmocnić tą lewą obronę, ale jednak gość jest fenomenalny, nie dostałem żadnej propozycji, która miałaby sens, żeby go sprzedawać, bo to było osiemdziesiąt milionów gdzieś. Za takiego zawodnika sto pięćdziesiąt to jest minimum, wydaje mi się. A tu możecie zauważyć dwóch kolejnych zawodników, których spróbowałem, spróbowałem zakupić, żeby wzmocnić to całe ustawienie moje, czyli cztery dwa trzy jeden. No i Cristiano Ronaldo, stwierdziłem, raz mi się udało, dlaczego na koniec kariery nie wypożyczyć właśnie Cristiano Ronaldo? Jak widzicie, Sarri stwierdził, ok, możemy porozmawiać, nadal tego gościa nie lubię, dlatego możecie go wziąć. Więc Jak widzieliście, Cristiano Ronaldo dołączył do naszej wesołej paczki i będziemy próbować zdobyć Ligę Mistrzów, bo wydaje mi się, że to jest jedyny słuszny cel właśnie tego zawodnika. I troszkę zmieniłem formację, zagraliśmy ofensywnie, zagraliśmy cztery trzy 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 właśnie ofensywnie, z bardzo takim wybieganym środka pola. Jak zauważyliście, bardzo dużo transferów, ale także Bruno Fernandes, wreszcie sto sześćdziesiąt milionów Manchester City, musiałem kogoś zakupić na jego miejsce. David Neres fenomenalnie pasuje mi do tej układanki właśnie na prawym skrzydle, bo resztę mamy gdzieś zapełnioną, właśnie tego prawego skrzydła nam brakowało, a pamiętajcie, że w pierwszym sezonie w zimie podpisaliśmy kontrakt z ofensywnym pomocnikiem, więc w tym momencie to on będzie mógł się rozwijać w naszym zespole dużo lepiej, choć już ma dwadzieścia osiem lat. Jak zauważyliście, drugie miejsce w grupie Ligi Mistrzów, a tu Ferro przychodzi do nas jako środkowy obrońca. Musiałem wzmocnić tą pozycję, nadal cierpiała nasza obrona, dlatego potrzebowałem kolejnych zawodników, a tamtych po prostu gorszych sprzedawałem. Pierwsze miejsce, obraniamy tytuł po raz trzeci z rzędu, wow, to jest niesamowity szacunek. Nie zagraliśmy w pucharze, w pucharze niestety Portugalii, po prostu się nie odbył w naszym wykonaniu. A my zagraliśmy finał Ligi Mistrzów z właśnie Liverpoolem, jak widzieliście, dwa do dwóch, trzy do czterech w rzutach karnych. No i teraz możecie zauważyć skład, jaki będziemy mieć do dyspozycji w tym meczu. Oczywiście ten mecz się już odbył, widzieliście już wynik, ale możecie zauważyć, wsiąść głęboko w fotelach i pooglądać właśnie skrót spotkania. Zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądać, jak to wyglądało po prostu. Alisson, Van Dijk, Ramos. Ramos w ogóle, jaki to jest dziwny skład Liverpoolu, a to jest najlepszy naprawdę skład Liverpoolu w tym momencie. Oni wielu zawodników posprzedawali. Mane, z tego co pamiętam, w tej karierze grał w Realu Madryt. Firmino grał na przykład w Barcelonie. Więc naprawdę ta drużyna się rozsypała, wiele kontuzji, to, że doszli do finału, to jest po prostu cud. Ale mieliśmy szansę i wiedziałem, że mamy szansę z tym Liverpoolem. Właśnie takim ustawieniem graliśmy Wenders i właśnie Sanchez, który właśnie strzelił bramkę w tym spotkaniu. I tu zobaczcie, jakiej pięknej urody ta bramka po długim słupku, słupku, ależ fenomenalnie to wyglądało. I oczywiście Wendell, który też takim kantowym właśnie uderzeniem po długim rogu umieścił piłkę w bramce. No i oczywiście możemy podnieść, tym razem to już będzie Cristiano Ronaldo, który jest już legendą Sportingu i wydaje mi się, że to jest odpowiednia osoba, żeby ten klub prowadzić w kolejnych sezonach, oczywiście swoją renomą i tak dalej, może stwarzać ten zespół od młodych ze-, zawodników też będzie ważną osobą w strukturach zespołu, a ja mogę już odejść do innego zespołu, który także Potrzebuje przebudowy i to wszystko, żeby inaczej wyglądało. Czy ktoś inny sobie poradzi? Nie wiem, zobaczymy za parę sezonów. Ja się z wami żegnam, mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał i zostawicie łapkę w górę, bo to naprawdę pomaga w rozwijaniu kanału. A jest nas cztery tysiące i bardzo wam dziękuję za to, że jesteście, oglądacie i mnie wspieracie w tym wszystkim. Jestem naprawdę ogromnie wdzięczny wam wszystkim. Jest nas cztery tysiące, jeszcze raz. Za to łapkę w górę i wielkie, serdeczne podziękowania dla was. Cześć!